Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału Seba Gaming. Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie pierwszego listopada, jeżeli to nagrywam. Yy, I cóż, moi drodzy, mm, mamy odblokowane wszystkie garaże, odblokowane wszystkie punkty obserwacyjne na wybrzeżu, moi drodzy, więc czas yy, dowieść trochę drew-, drewienko, jak tu się mówi, drewienka do tartaku, żeby nam meble, mebelki wykonali. No więc, moi drodzy, ostatnio tutaj mogliście zauważyć, że skończyliśmy w jakżeż w tym pięknym miejscu tą ciężarówką. Nie wiem, jeżeli będą lagi, to przepraszam, ale używam GeForce'a Now przez przeglądarkę. Tak, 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 moi drodzy, przez przeglądarkę, a nie aplikację, ponieważ już nie wiem, co z tą aplikacją jest nie tak za każdym razem, a nie chce mi się zmieniać serwerów, wiecie, z automatycznej tam E U Central, czy bodajże z E U Central na ten, żeby, żeby po prostu aplikacja wstała. Nie wiem, czemu to, czemu to tak jest, nie mam pojęcia, młodzi, młodzi, moi młodzi drodzy przyjaciele. Jeżeli wy wiecie, dajcie znać w komentarzach. Może jakoś ro-, razem rozwiążemy ten cudowny problem aplikacji GeForce Now. Nigdy tak nie miałem po prostu, że wiecie, że nie mogłem się połączyć, a przez przeglądarkę jednak te spadki są, bo to widzę, rwie, rwie niesamowicie. Ten odcinek będzie w jakości pewnie Nokia szesnaście szesnaście albo Nokia trzydzieści dwa dziesięć albo coś, bo nie wiem. Ale powiecie, co on pierniczy za głupoty? Więc jeżeli ten odcinek trafi, to trafi czwartego pewnie listopada, a ja nagrywam to pierwszego, więc taki cukierek albo psikus. Mam nadzieję, że wam Halloween się udał, chociaż to jest amerykańskie święto, więc to, co ostatnio się dzieje na niektórych tutaj osiedlach, to woła o pomstę do nieba, sorry, ale każdy z nas był młody, każdy do tego podchodził. Jeżeli ktoś nie otwiera, no okej, w Stanach cukierek albo psikus, tak? A u nas to, co wyprawiają młodzi, to się w pale nie mieści. Widziałem zdjęcia, gdzie klatki schodowe są obrzucane Jajkami. Na wycieraczki jest ocet nalewany, aczkolwiek podejście niektórych dorosłych, jeżeli częstujesz dzieckie, dziecko cukierkiem i w tym cukierku jest kurwa gwóźdź, to chyba naprawdę trzeba być debilem, moi drodzy, żeby tak narażać dziecko. No co one wam zrobiło? No i dobra, zatrzymaj się panie, mamy trzy ciężaróweczki, trzy wypełnione drewnem, długie kłody, średnie, średnie. Naszym celem chyba będzie, nie wiem, jeden z tych tartaków, co tutaj gdzieś jest. Panie tartak, gdzie jesteś? A... Kurde, lewym przycisk, sorry. No ale to naprawdę woła o pomstę do nieba, jeżeli tak, y, takie podejście niektórzy mają. Czekajcie, jakbyśmy pojechali tędy, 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 tędy. No nie wiem, czy tu byśmy dali radę przejechać gdzieś tu na szagę, bo tu na pewno nie przejedziemy. Mm. No więc jak ja zau- zauważyłem, moi drodzy, że takie coś się dzieje, że ludzie tak podchodzą. Oczywiście dzieciaki na swój sposób, że obrzucają jajkami klatki, czy tam ocet, czy tam jakieś inne płyny wylewają, bo ktoś nie chciał im dać cukierków. No to sorry, ale no, no ale podejście niektórych yy, dorosłych to też jest takie... Dobra, mm, którą byśmy ciężarówkę wzięli, bo czekajcie, tu mamy tak. Cztery. Cztery, to będzie osiem, dobra. Więc no moi drodzy, no pff, wiecie. A Halloween to też jest święto, wiecie, ze Stanów sprowadzone. Aczkolwiek już mnie tutaj w tym papierowym kraju nic nie zdziwi rządzących przez ludzi, którzy razem powinni gdzieś, wiecie, do jakiegoś psychiatryka zamknąć i tam niech sobie się kłócą między sobą. Jeden lepszy od drugiego po prostu. Where are you now? Tu jest taka siedemsetka, którą żeśmy odblokowywali, ale z niej nie korzystam.
Pewnie się zastanawiacie, czemu tędy jadę, moi drodzy, bo gdybym na pusto jechał, to byśmy mogli przez tą bramkę przejechać, ale mm, celnicy się, celnicy, wiecie, chcą podatek od tego drewna, a że to jest, wiecie, drewie, drewienko pierwsza jakość, no to nie będziemy im płacić. No. Więc mam nadzieję, moi drodzy, że taki odcinek wam przypadnie do gustu, bo mi się jak najbardziej on podoba. Jedź, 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 tylko się nie utop, a będzie wszystko dobrze. Nie, moi drodzy, ta mapka idealnie mi się podoba. Chcę zobaczyć, co się stanie, jak żeśmy, że, czy jakiś achievement będzie, czy po prostu gwiazdki dostaniemy, że tą mapę ukończyliśmy. Nie wiem. Naprawdę, moi drodzy, nie wiem. Tu mamy chyba cztery punkty drewieny, cztery punkty drewna. No, sam jesteś jak drewno. No więc jedziemy, moi drodzy. I chyba to, tą, jeżeli się uda tutaj dowieść te cztery punkty, to weźmiemy sobie tamtą czwóreczkę. Czyli będzie osiem, jeden tartak będzie cały obsłużony. I zostanie się tam, gdzie mamy te dłuższe kłody. A z tamtym będzie, no moi drodzy, niełatwo będzie tam dojechać. Też tak dziwnie chyba jadę, aczkolwiek... Żebym tylko, wiecie, po prostu ominął te bramki.
No, więc zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy, jak to nam pójdzie. O, mogłem, wiecie, podczepić... No, czekajcie, dobrze jadę? Mogłem podczepić od razu tą drugą, to byśmy mieli dwie pieczenie na jednym ogniu załatwione, a tak musimy pałować się. Aczkolwiek, moi drodzy. A, a jeżeli chcecie w bardzo fajnej cenie tą gierkę kupić, to moi drodzy, jako że jest, halo, jest Halloween, to ta gra MudRunner, żebyście mogli sobie pograć, kosztuje chyba na Epic Gamesie. Tak, moi drodzy, na Epic Gamesie piętnaście złotych, a dodatek ten American Wilds też do niej chyba z siedem albo osiem złotych, a sama podstawka piętnaście, więc naprawdę bardzo fajna, moi drodzy, cena jak za tą grę. Dobra. No. Ale fajny tartaczek, moi drodzy, powiedzcie, że nie. Taki klimatyczny, w środku lasu. Dobra, wyłącz silnik, tak. Więc dostarczono cztery na osiem. I teraz weźmiemy, moi drodzy, szybko przeskoczymy. Dokładnie do B sto trzydzieści jeden. No, czyli to jest to samo, co wieźliśmy. I tu mamy jeszcze, moi drodzy, sześć punktów ładunku, czyli zostanie nam się dwa. Hmm. No właśnie, jak to zrobić, moi drodzy? Nie no, w sumie pojedziemy tym, o tym, tym małym naszym potworkiem, jak jechaliśmy. A, bo widzicie, mogliśmy byśmy sobie tutaj pojechać, ale tu jest przy-, przystanek zamknięty, chciałem powiedzieć. Czyli musimy jechać, no pojedziemy tak jak jechaliśmy.
Mm, dokładnie. No. No i to w dzisiejszym odcinku jeden tartak sobie zrobimy i zostanie nam się tylko drugi tartaczek. Ale drugi tartak to, moi drodzy, mm, sześć. No, no to czyli weźmiemy tamten. Czekajcie, ja sobie kamerę przybliżę, oddalę. No. Więc pojedziemy tak samo, moi drodzy. I to w dzisiejszym odcinku zakończy nasze zmagania. A później zostanie nam się weź, wziąć jedną tą ciężarówkę, na którą mieszczą się cztery kłody i tą, gdzie mamy sześć. No, cztery i sześć. I drugi, drugi tartaczek będziemy mieli wykonany. I wszystkie zadania będziemy mogli, moi mili, mieli za, z, zarobione. Wyrobione. A podoba mi się strasznie ta gierka, moi drodzy. Aczkolwiek gdyby była inna oprawa, pewnie bym psioczył, a tak ma coś w sobie, ma coś w sobie takiego, wiecie. Dobra. Ja tu pitu, pitu, gadu, gadu, a tu widzę dziewięćdziesiąt dwa litry paliwka. Ale o tyle łatwiej później będziemy, moi drodzy, mieli, że przyczepa będzie pusta, więc punkty będą otwarte dla nas. Punkty będą otwarte dla nas i nie będziemy musieli, wiecie, kombinować tak jak teraz, tylko po prostu główną dróżką se będziemy jechać. A z tamtą naczepą to nie wiem, jak przejedziemy. Nie mam bladego pojęcia, wiecie? Bo tędy też byśmy mogli jechać. Do tego warsztatu, nie do warsztatu, tylko do tartaku, żeby ominąć ten punkt. Ale nie wiem, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy, jak to pójdzie. Mówiłem, że na tej mapie więcej czasu spędzimy. Z tamtą mapą, wiecie, skaliste wybrzeże jeszcze sobie pokonamy, ale już widzę, moi drodzy... Mm, Na pewno Chevrolety weźmiemy tam do tego, nie weźmiemy tego G M C-ka, bo ten G M C weźmiemy może coś z takich or rosyjskich, bo one się bardzo dobrze zachowują i na tamtej trasie też by się dobrze zachowywały. Tylko to będzie, wiecie, założymy ramę taką z narzędziami, paliwem, żeby w razie czego mieć. No. Więc mam nadzieję, że odcinek wam przypadnie do gustu. Bo mi się podoba, moi drodzy. Mi się naprawdę podoba, jeżeli chodzi o realistyczność. Trzeba naprawdę manewrować tym kolosem, żebyśmy po prostu, wiecie, nie ugrzęźli, nie stracili ładunku. Jeszcze jak dochodzą warunki nocne, to już kompletnie czad, że ile dwa metry przed sobą widzimy, moi drodzy? No są spadki, są, ale to ja już, moi drodzy, tu nic nie poradzę, to jeżeli się uda na następne nagranie ogarnąć tą aplikację, nie wiem, czy trzeba na nowo ją, jak to się nazywa, na nowo ją zainstalować, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy, jak to pójdzie. Tartak niedaleko chyba. Mam taką nadzieję. No.
I rozładuj. Dziękujemy, to wszystko. Dostarczono osiem punktów. Więc tutaj tartaczek mamy załatwiony, moi drodzy. I teraz musimy się udać. No właśnie, co mi tu pokazuje? Skład drewna, punkt tartaczny, skład drewna. Mhm. I nam punkt... Gdzie to pokazuje? Nie, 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 wiecie o co chodzi? Gdzie jest? A, tu jest, moi drodzy, tartak. No właśnie, a tartak. Tylko tu w pobliżu to my nie mamy. Tylko w pobliżu to nie mamy składów drewna. No i to, i to jest największa bolączka. Byśmy musieli, moi drodzy, ten, tego jednego sto trzydzieści jeden zaparkować gdzieś tu. Najlepiej będzie. Bo tutaj nie ma nigdzie. Tu jest warsztat, ale tutaj to jest tak... Czyli, moi drodzy, w następnym odcinku weźmiemy sobie... Aha. No w sumie siedzimy w B sto trzydzieści jeden. Odholuj do warsztatu, ale nie tego. Czy jeżeli ja kliknę sobie... A, to nie, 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 nie. Wiecie, o co chodzi, bo mnie z automatu odholowuje tutaj do tego warsztatu. W sumie. Tak, odholuj. O, no tylko że znowu jesteśmy na pusto, ale jesteśmy, moi drodzy, tu. Więc po, byśmy musieli podjechać tędy, tędy, tędy. Tutaj do składu drewna. W sumie no nie jest daleko. Tu gdzie ta... Aha.
Tylko, moi drodzy, widzicie, mm, ten tartak to mamy tu. Aj, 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 jak, moi drodzy, to zrobić? Bo tu jest ten punkt. Dobra, ale to w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, like mile widziany i widzimy się w następnym odcineczku. Hej!